Jak wiecie, albo i nie, ostatnio wyszła druga część Doorsu, czyli The Mines, w której jesteśmy tym razem nie w hotelu, ale w kopalni i doszły nam nowe potwory i nowe mechaniki i w tym odcinku będę to wszystko testować po raz pierwszy. Ogólnie, żeby zagrać w drugą część, trzeba przejść część pierwszą. Bez tego nie ma się dostępu do kopalni. Ja pierwszą część z hotelem już przeszłam, choć kosztowało mnie to dużo czasu i nerwów, więc zapraszam na odcinek. Nasza przygoda zaczyna się od spadania pięć kilometrów w głąb ziemi, żeby uciec przed tym miłym potworkiem z pierwszej części, czyli figurą U. Emocjonujący wstęp. Okej, więc jestem w kopalni. To może pozwiedzajmy, zobaczmy, jakie itemy tu można znaleźć. Jakiś glow stick. Wcześniej czegoś takiego nie było. A tu mamy generator i trzeba znaleźć do niego żarówki, widzę. A tu co, jakaś dziura, czy można do niej wskoczyć? Nie, nie można. Zapasy plasterków, fajnie. Zobaczmy, czy czegoś ciekawego nie pochowali w tych szafkach. Hajs. Glow stick. Jeszcze więcej plasterków. W ogóle jeszcze w windzie nakupiłam se itemów, jakieś latarki i w ogóle. Mam aż trzy latarki, czaicie. Plasterki i te śmieszne glowsticki. Fajnie, o mam. Znalazłam pierwszą żarówkę. Wsadzę ją gdzie jej miejsce. Została jeszcze jedna. Wózek. Ło, można go popychać. E, ale dalej już nie pojedzie. Znalazłam ostatnią żarówkę. Idę odpalać generator. Mamy prąd. Mogę teraz otworzyć bramę. I mamy sto pierwsze drzwi. Kolejny wózek. Jest dźwignia, trzeba zmieniać, żeby jechał na odpowiedni tor. O nie. Mój wózek zleciał na dół. I co teraz? Nie. Może się zrespił. Tak, zrespił się na szczęście. Ty, psyta słyszała. Ten mały gnojek. Jak działają te glow sticky, a je się tak rzuca w ciemną otchłań. Nie, nie mogę tego już podnieść, tylko go zmarnowałam. Znowu? sto trzecie drzwi. Znalazłam baterię do mojej kolekcji latarek. Jo, słyszycie to? Jakie straszne dźwięki. sto siódme drzwi. Jakiś pokój z wodą. Posprawdzam sobie szafki. Nic nie ma. Idę dalej. Co jest? A, na mordę mi wyskoczył. A jak się bronić? Nie da się. Co to było? Jakiś nowy potwór.
Just a prank. It was just a prank, bro.
Ten potwór się nazywa Giggle. Aha. Brat myśli, że jest śmieszny. On siedzi na suficie i trzeba uważać, żeby was nie sprankował. sto dziewiąte drzwi i mamy jakąś drabinę. Ciekawe, bo w pierwszej części nie wchodziło się po drabinach. O, kolejne drzwi. A tu mamy te robale. To widziałam już na jakichś filmikach, że przy nich nie można zapalać światła. Ej, czy ja słyszałam Rasza? Nie wiem, ale muszę się schować na wszelki wypadek.
Czekajcie, nic nie słyszę. Tylko te latające dziady tak jęczą, ale poza tym chyba jest okej. Wychodzę. Ej, co jest? Co się odwala? No nie, ten mnie zabił. Umarłam przez Screecha, lepiej się nawet nie przyznawać. Ej, w ogóle co odkryłam? Pewnie wy już o tym dawno wiecie, ale nie można się już chować dwa razy w tej samej szafie, bo was Hyde zje. No taka ciekawostka. Ogólnie to chcę to przejść jak najdalej. Wątpię, żebym w tym odcinku to dziś przeszła, ale nigdy nic nie wiadomo. Sama mało wiem o tej nowej części Doorsów, ale obejrzałam jakieś filmiki, żeby tak mniej więcej ogarnąć i oszczędzić wam patrzenia, jak ginę co pięć sekund. O, no i mamy znowu pokój tym latającym robactwem. Jakieś jajka tu poskładały. Takie disgusting to trochę. Ale wiem, że nie można w nie wdepnąć, bo będzie źle, chociaż dokładnie nie wiem, co się dzieje, jak się wejdzie w te jaja. Nie wiem, chyba za często ten psyt się tu pojawia. A no i to skrzeczenie to właśnie te robaki takie dźwięki wydają. A co się stanie, jak rzucę glow sticka? Trochę się zdenerwowały. No znowu. Co ja mam robić w ogóle, gdzie ja mam iść? Muszę odpalić gate'a. Trzeba znaleźć generator i żarówki. Patrzcie na to, tu są jakieś specjalne skrzynki, ale są zarośnięte. Trzeba mieć nożyce, żeby móc je odblokować. Jest, mam jedną żarówkę. W ogóle to twórcy na mnie żałują tych glow sticków, bo co chwilę je znajduję w szafkach. Mam ich dziesięć i więcej już nawet nie zmieszczę. A co się w sumie stanie, jak wdepnę w te srakopodobne jaja? Au, O M G, to ich dzieci są. Uwolniłam ich dzieci z jajek, powinni być mi wdzięczni. Dobra, odpalamy maszynę i lecimy dalej. sto dziesiąte drzwi, tutaj ostatnio zginęłam. Nic tu nie ma. Drzwi sto dwanaście. O. Pan bibliotekarz, hello. Jest na dole, nie wiem, czy może tu wejść za mną na górę, ale chyba nie. Wkurzony jest po ostatnim razie, jak się spotkaliśmy. Dobra, idę stąd, zanim tu zdąży przyjść. sto trzynaste drzwi. Coś tu rozwaliłam. Znowu generator i znowu szukanie żarówek. Z drugiej strony też są deski, które trzeba rozwalić wózkiem. Let's go. No jedź. Jeden. Dwa. Otwieramy. sto czternaście. O M G, kopalnia się wali. Trzęsienie ziemi. Co mam robić? A chyba już się skończyło. O M G do szafy. O, widzicie, kolega z szafy. I nie można już tam drugi raz się schować. O, nie zapomniałam, jakie to były drzwi przed chwilą. Jest do wyboru sto szesnaście i sto siedemnaście. Nie wiem, które są te poprawne. Dobra, próbuję. Ło. Wrócę się do ostatniego pomieszczenia. Może był tam jakiś plasterek. sto osiemnaście. Gdzie on? Wybombiaj. Patrzcie, jakiś pokój z gazem. Nie wiem, co to za gaz się tu ulatnia, ale mogę zaraz zacząć ginąć, więc może sama się stąd ulotnię. Ale żarcik powiedziałam.
Znowu trzęsienie ziemi. A do szafy. Ciemność. Gdzie on jest? Prankuje mnie. Ło, figura, co to tu robi? Rzucę mu glowsticka. Zareagował na to. Jaki agresywny. Nie wiem, czy ja mam czegoś szukać w tym pokoju? Może nie może, tylko muszę po prostu przejść do następnych drzwi. O nie, idzie tu. Schowam się do szafy. Au, nie. Po co wyszłam? Nie, no czy ja jestem głupio czy głupia? Wróciłam. Jestem znowu pod tym samym pokojem, przed którym teraz zginęłam. Teraz mi się uda. Przeszukam wszystkie szafki. Ty, on słyszy, jak się je otwiera, co nie? A, idzie tu. Dobra, już się rozmyślił. Słyszałam jakieś śmieszki. To ten, co siedzi na suficie. Trzeba na niego uważać. Auć, my głupie. No to nie słyszałam go. Znowu te jaja. Au, oczy. Co jest teraz? Oczy mogą się przemieszczać. Znalazłam pudełko na plasterki. Uleczę się. Jakiś tunel. Woda? Może dotarliśmy do ścieków. Dobra, ostatni wdech i let's go. Gdzie jestem? Nie widzę, bo ciemno jak. Światło. Tam musi być wyjście. sto trzydzieste szóste drzwi i trzęsienie ziemi. Oszty. Deszcz? Wyszłam na zewnątrz? Legendarny glut. I uciekamy. Ło, tu trzeba skakać. Jakie to jest emocjonujące. Ledwo doskakuję na drugą stronę. Nie. Nie tylko nie to. Wspinaj się. Powiedzcie, że mogę się wspiąć. Nie chcę teraz zginąć. Ło! To ja nie umarłam. Au, ale przywaliłam. Ło, panie, co się dzieje? Co to było? Tam trzeba się schylać, skakać, robić jakieś akrobacje. Ja się rewajwuję, bo zaszłam za daleko, żeby teraz zaczynać od nowa. Dalej muszę uciekać. Nie no, rollercoastery jak w Energylandii. Co to było?
Wywaliło mnie na ryj. A, a, ile tu jest uciekania? Ciągle coś mnie goni. Co ja mam robić? Czemu ta muzyka dalej jest taka dramatyczna? Czy to jest na czas? Nie no dobra, trochę się uspokoiło. Nie wiem o co cho. Gluty. Chyba lepiej ich nie dotykać. Jakieś takie coś mi się pojawiło na ekranie. O, wiem już. Tu jest A. Czyli pewnie muszę wpisać ten kod. pięć osiem osiem. Działa? Działa. No i co dalej? Aha. Trzeba znaleźć drugie takie z literką B i wpisać kolejny kod. Tylko gdzie to jest? Może po dźwięku mam to zlokalizować. No gdzie? Jak zaraz tego nie znajdę, to wychodzę z tej gry i nie wracam. Co to jest? On mnie zabija. Zostałeś zjedzony przez Grumble. Ale dlaczego, jak miałam się przed nim bronić? Zginęłam na sto pięćdziesiątych drzwiach. Dobra, ja jeszcze tu wrócę i przejdę. Jak chcecie, żebym tu wróciła i przeszła drugą część z Edzią, to nie wiem, dajcie lajka czy coś. Fajnie będzie. A tak w ogóle wchodźcie na diwu kropka p l, bo najlepszy merch w internecie, bluzy, kubki, koszulki i wiele więcej. Zapraszam i żegnam się z wami. Bajo.